Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi. Zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Star Wars Jedi Knight 2 Jedi Outcast. Gdzie ja mam, moi drodzy, teraz się udać? Stąd przyszedłem. Stoi sobie rozwalona jakaś, nie wiem, kapsuła. Tutaj raczej też widzę, że jest zablokowane? Czy też nie? Nie, no fest. Pod wodą nic kompletnie nie widać. Nie, no tutaj ewidentnie nie mamy się udać. Nawet nie ma jak doskoczyć tam. Dobra, albo coś jest do zrobienia z tym, w co też wątpię. Nie wiem, może muszę się cofnąć tam. Oj, cholipka, cholipka. Dobra, cofnijmy się, zobaczymy, co tam jest. O, a może tutaj? Nie, tu myślałem, że jakieś przejście jest. O. Wiecie co, chyba... Czyżby tędy było coś? Też nie. W ogóle Kyle umie oddychać pod wodą? O, chyba dobrze idziemy. Albo się okaże, że się cofam. <laughs> Też może tak być. A jakoś tak długo przeciwników tu nie ma. No nie gadaj, że się cofam, naprawdę? Czekajcie, tam też jest <clears throat> jakiś dym widać. Holender, no. No gdzie mam niby iść? Rany, jak ja nie lubię takich miejsc.
Nie lubię takich miejsc, bo to nigdy człowiek nie wie, czy to jednak tam coś jest ukryte, czy ja w dobrym kierunku idę, zamglone wszystko. Tragedia. Nie wiem, czy tu już byłem, czy nie byłem. Tutaj też nie ma żadnego przejścia, nie. Bez sensu. Dobra, idziemy stąd dalej. <clears throat> Może w inną stronę. No na pewno jak znajdziemy jakiegoś przeciwnika, to wtedy znaczy, że idziemy w dobrym kierunku. No, a tutaj? No taki niby jakiś podejścik, coś. A dobra, czyli się cofnąłem, bo tutaj walczyłem z tymi gośćmi. Z mieczykami. Pewnie też. A i potem tam poszedłem, no dobra. Może miałem iść tu. To się jakby biegł. Taki dźwięk dziwny. No nie, no kurde, blaszka. Okej, czyli stąd poszedłem w tę stronę. I zaraz się pewnie natkniemy z powrotem na ten... No właśnie. Na tę kapsułę. Czy tutaj? Wydaje mi się, że muszę jakoś skoczyć na tę kapsułę, kurczę, ale nie mam z czego za bardzo. Dobra, dajcie mi skoczyć na to. No rany, co to za głęboko.
O jenyś. Dobra, wskoczymy na to. No ale tam do góry nie ma szans w ogóle, żeby skoczyć. To za wysoko. Na coś jeszcze musiałbym wskoczyć. Ciężko, ciężko, ciężko coś tu znaleźć. No bo stąd przyszedłem, tak? Tak, stąd przyszedłem. Co dalej? A tu jest jakieś miejsce, żeby podskoczyć. Tam jest niby jakaś też. Nie, czekaj, czy tak to nie wejdę. <clears throat> Cholera. Nie, no tam nie ma szans, żeby skoczyć. No muszę to sprawdzić, bo kurczę, no... Czekajcie, tam jest jakieś niby przejście. Chyba że to tak po prostu sobie ktoś to wymyślił. No, bez szans, żeby tam doskoczyć. Ja nie wierzę, kto by się domyślił, że tutaj jest jakieś przejście. No ludzie. No w życiu bym się nie domyślił. Kurde, no. No co jest? Ubij go. Wreszcie. No i teraz to ja rozumiem, no. Denerwuje mnie, że mi się ten miecz wyłącza w tym buszu. Okej. No gra jest strasznie, jakby to powiedzieć, prostoliniowa. Nie, to nie tak było. Korytarzowa, tak? Tu panie. Jeszcze jeden. Hehehe. Nie spodziewał się tego. Wiecie co, tam jest coś i z tamtej strony?
Ty bunny hopa normalnie robiłem. Dobrze. Kolejny. Oho. Moment. Na niego spróbujemy użyć potężnej mocy. Kurde, też włączył. No, ciachaj. Dobrze. Tak to ja rozumiem. No i kurczę, niechcący włączyłem jeszcze raz. <clears throat> Prędkość. <clears throat> Czy... <clears throat> Co ja to tu drapię? <clears throat> Kiedy to się... Czy te kryształy, które ja mam... Co to za bug? O, ale to było dziwne. Chyba dlatego, że włączyłem na spowolnienie. Na spowolnieniu włączyłem menu. Dobra, ktoś tu się kitra? <clears throat> No co za chrypson. Tak, ja. Ciach, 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 ciach. Szybko poszło. Ewidentnie nasz miecz nie może być zamoczony, bo się rozładowuje. Co jest? Ja palę tego. Papa. Jak można mnie nie widzieć? Aha, bo się plecami do mnie odwrócił. No cóż, no cóż, no cóż. Nie powiem, żeby mi było przykro. Z tego powodu. Oż ty draniu. Chciałeś mnie tutaj... Dobra, dam radę go wykończyć? <laughs> Podwodny nie no. Jak oni mnie denerwują. Gdzie ten miecz poleciał? Aha, ty, to było... Czekajcie, uda mi się go zgubić, tak? W ten sposób? Nie, teraz to nie. <laughs> Teraz to wraca jak szalony. Gdzie jesteś? O nie, jak ja nie cierpię tych...
Oni straszne kuku robią. Dobra. Pójdźmy dalej. Prysznic mamy z głowy przynajmniej. W dobrym idę w ogóle kierunku. Tak, zdecydowanie w dobrym kierunku idę. Chyba. Chociaż nie wydaje mi się. Dwa żyćka. Jak to 2 HP, kurczę, to bym tu skonałbym tu. Bardzo fajny efekt, jak miecz zanurzamy pod wodę. Kurde, blaszka, no. Gdzie mam iść teraz? Kolejne jakieś podwodne przejście mnie czeka. Tu jest chyba jakieś wyjście. Aha, zdecydowanie. O, wow, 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 wow. Ciekawe, jak sobie poradzić z tym, z szybkim... O, dobra, już zmieniłem na... Świetnie sobie poradził. O Jezu. Wstawaj. Wstawaj. Przełamany. Co to jest w ogóle za mgła paskudna? Jezu, jeszcze jeden. Dawaj, załatw go. Uuu, rączka poleciała. I ciach. Co za zbieractwo tutaj piękne. Jeny. Ja teraz wyłączyłem <laughs> używanie czegokolwiek. Czekajcie. Ruch. Kwipunek. No świetnie. Czekajcie. O rany. Biegaj. Użyj. Gdzie jest użyj?
Kontrol, Boże, dobra. Podleczony. No dlaczego on mi tutaj spadł? Aha, że co? A, dobra, to jest inne miejsce. Ja myślałem, że to wróciłem w tamto. Czyli w którą stronę teraz? Chyba tam. Naprawdę, nie mogli gdzie indziej zaparkować? Oj. O, nasi. W szoku jestem. Jać, wszędzie tutaj muszę. Czemu nie mogę użyć leczenia? Dopiero teraz. What the hell? Ojej, zapomniałem, że to się odbija. Dobra, w dupie. Szybciej go załatwię ten. Dobra, dawaj kolejnych. Jeszcze jeden. A, to nasz. Dobra, już chciałem go załatwić. <laughs> O, masz farta, chłopie, że się w porę opamiętałem. Gdzie teraz? Gdzie teraz? No, jeszcze. No kurde. No mówię, nie cierpię tych granatników. O, rączka obcięta. Było nie fikać. Nie. Tutaj ewidentnie nie.
Pod wodą też nie. Czyżby w drugą stronę musimy iść? No co, tylko jeden? Nasz kumpel? Świetnie. Dobra, to idziemy w prawo w takim razie. Nawet są jakieś płyty chodnikowe. O, jakieś droidy. Arturek chyba? Nie, to nie jest droid. Nie wiesz. Gdzie teraz? Gdzie teraz? O, tutaj ktoś jest. Zauważył mnie. A, to nasz, okej. To też nasz? Też. Skąd się tu wzięliście? O Jezu, jaki to piękny widok. Niesamowity jest ten efekt spadających kropli na miecz świetlny. Dobra, idę w dobrym kierunku? Mam nadzieję. Będę widział przeciwników, to znaczy, że w dobrym. Chociaż czekajcie, ja chyba stąd przyszedłem, czy nie? No, na bank. Dobra, czyli idę w złym kierunku. I teraz tak, tutaj jest jakieś rozgałęzienie. Pójdźmy tędy. Okej. Tu chyba jest jakieś przejście. Dobra, już wiem, jak tu przywoływać ten miecz. To lewym przyciskiem myszy, ja próbowałem prawym. Genius. Kto do mnie strzela?
One less Imperial.
Super. O, o. Mamy jakieś rakietki? Elegancko.
I must be getting close.
Wyeliminowaliśmy siłę wroga i teraz musimy odnaleźć jeszcze drogę do Akademii, ale tę drogę będziemy kontynuować w następnym odcinku. Za dzisiaj dziękuję wam ślicznie, trzymajcie się ciepło. Na razie.